Cześć widzowie, w tym filmie pokażę Wam przykład rozwiązania zadania maturalnego z informatyki z roku dwa tysiące dwudziestego piątego z maja i będzie to zadanie pierwsze. Zapraszam do oglądania. Zaglądnijmy do zadania pierwszego. Funkcja rekurencyjna. Dana jest rekurencyjna funkcja przestaw, której parametrem jest nieujemna liczba całkowita. I widzimy tutaj funkcję przestaw od n, która po wywołaniu, e, wykonuje następujące instrukcje. R przyjmuje wartość n modulo sto, A przyjmuje wartość R podzielone przez sto, B przyjmuje wartość R modulo dziesięć i n przyjmuje wartość n podzielone przez sto. Jeżeli n jest większy od zera, to wykonuje się następująca instrukcja. W przyjmuje wartość a plus dziesięć razy b plus sto razy, i tu uwaga, jest, e, wstawiana kolejna funkcja, jak to ma miejsce po prostu w rekurencji, czyli przestaw n. W przeciwnym razie, jeżeli a jest większe od zera, to wykonuje się w przypisz a plus dziesięć razy b, w przeciwnym razie w przypisz b. Wynikiem jest w. No i oczywiście mamy zaznaczone, uwaga, mod oznacza resztę z dzielenia, natomiast div jest częścią całkowitą z dzielenia. Na podstawie tego kodu musimy uzupełnić tabelkę jeden jeden. Możemy to oczywiście zrobić na dwa sposoby. Albo mamy tu miejsce na obliczenia i możemy sobie to zrobić oczywiście na kartce papieru tu, bądź, e, na przykład na tej stronie, bądź gdziekolwiek, e, w zeszycie, prawda? Natomiast można to zrobić troszkę w inny sposób. Tym innym sposobem będzie napisanie tej funkcji w devie, co właśnie uczynię. No i aby przejść do napisania całego zadania, na samym początku, e, wstawiłem te podstawowe rzeczy, które, e, w devie muszą być, aby każdy program się uruchamiał. No i teraz skrupulatnie będę przepisywał to, co jest po prostu na kartce. Funkcja się nazywa przestaw, w związku z czym ja sobie ją wywołam po prostu, e, w int mainie. Podstawię jej na sztywno ten element, który na samym początku jest przestawiany, czyli trzy jeden sześć cztery dziewięć osiem. No i zobaczę, jak ta funkcja zadziała. Oczywiście muszę tą funkcję tutaj napisać przed, e, int mainem. No i tutaj chyba najważniejsze jest po prostu się nie pomylić, bo stosunkowo jest to dosyć proste, więc, e, wpisujemy int przestaw, no i tutaj w-, wkładamy ten element n. Autorzy nam świetnie wytłumaczyli, że właśnie mod to jest modulo, w związku z czym mamy n procent sto. No i kolejne to będzie a przyjmuje wartość r przedzielone przez dziesięć.
B przyjmuje wartość R mod sto i jeszcze n przyjmuje wartość n dzielone przez sto. Oczywiście tu mamy procent dziesięć. Warto, żeby się nie pomylić. Teraz widzimy tutaj w kodzie jeżeli, no a jeżeli widzimy jeżeli, no to nic innego jak wstawiamy sobie ifa. I albo sobie dajemy if n, no bo to też jest takie domyślne, że nie musimy pisać większe od zera, no albo sobie po prostu przypisujemy większe od zera. No i w naszym wypadku będzie to wyglądało po prostu w ten sposób, tak to zostawię. No i tutaj będzie W przyjmuje wartość A plus, ja sobie tak, słuchajcie, dla estetyki zrobię w ten sposób, że dołożę sobie jeszcze tutaj nawiasy i tu mamy tą przestaw od n, która jest, jakby to powiedzieć, znakiem, że mamy do czynienia z rekurencją. No i tutaj mamy else i możemy to zrobić w ten sposób, że w przeciwnym razie jeżeli, czyli wcisnąć tu po prostu else if i wstawić to większe od a. A zatem tak to uczynię, else if i tu mamy sobie po prostu wstawiam a i tutaj będzie ta instrukcja w przyjmuje wartość a razy plus dziesięć razy b. I ostateczny else w przyjmuje wartość b, czyli doszliśmy do tego miejsca, no i wynikiem, a jak wynikiem, no to return, return w. Czyli pozostaje nam napisać tutaj oczywiście return w. Ja jeszcze zrobię taką kosmetykę, czyli poprzesuwam sobie te elementy, tak żeby to lepiej było widoczne. Myślę, że teraz jest bardziej czytelne. No i nie pozostaje nic innego, jak po prostu włączyć ten program i sprawdzić, co nam zwróci. No i jak widzicie, jest jeden, trzy, cztery, sześć, osiem, dziewięć. Mamy informację o tym właśnie. Zgadza nam się, no ale zastanówmy się, ile jest liczba wywołań. Żeby odpowiedzieć sobie na pytanie, ile jest liczba wywołań, wystarczy sobie wstawić dowolną jakąś instrukcję, która będzie wywoływana. Ja sobie wstawię hello, żebyście widzieli, że po prostu to jest tam wywoływane. I włączymy sobie jeszcze raz naszą funkcję. Myślę, że doskonale widzicie, jest hello, nie dałem endline'a, mógłbym dać.
I teraz widzimy, że trzy razy się pojawia, a zatem dobra jest odpowiedź i wydaje się, że ten kod jest dobry. Możemy zrobić następne przykłady. Jak widzimy, mamy trzy kolejne podpunkty, w związku z czym ja wywołam trzy te funkcje. No i tutaj, drodzy widzowie, po wstawieniu tych funkcji, wstawieniu sobie endline'a, już powinna nam się lampka zapalić, że ten integer tutaj nie wytrzyma, w związku z czym ja sobie powstawiałem long longi, więc widzicie sobie tu, tu i tu mamy long longi. No jeśli teraz wywołamy te y, cztery funkcje, to możemy sobie policzyć te hello'y. Tych hello'ów nie jest dużo, tu mamy trzy, cztery, tu mamy pięć i tu mamy osiem odpowiedzi. Widzimy te wartości, widzimy, komputer po przemieniał, a więc można powiedzieć, że w pięć minut bez analizy tego kodu jesteśmy w stanie zrobić to zadanie i wpisać w tabelkę odpowiedzi. Jak widzicie, wszystko się zgadza. A zatem mamy dwie możliwości: albo analizujemy ręcznie, to nam się przyda później, albo lecimy po prostu z kodem, wpisujemy i komputer zrobi to za nas. Choć tak na dobrą sprawę lepszej, lepiej by było, gdybyśmy sobie to przeanalizowali na papierze, bo tutaj mamy kolejne zadanie jeden kropka dwa, które wraca do tego, co jest wcześniej. Więc jeżeli tu jeden, jeden zatrybiliśmy, że tak na dobrą sprawę komputer bierze dwa elementy i sobie obraca, bierze dwa elementy i obraca, dwa elementy i obraca, i w przypadku nieparzystej liczby cyfr w liczbie zostawi w spokoju tą ostatnią, to jeżeli to załapaliśmy na drodze analizy takiej papierowej, no to zdecydowanie łatwiej będzie nam odpowiedzieć na te pytania z zakresu jeden kropka dwa. No i spróbujmy rozwiązać teraz zadanie jeden kropka dwa. Najlepiej analizować sobie to w oparciu o te wyniki, które już mamy w tabeli. N będzie liczbą k cyfrową, gdzie k jest większe od zera. Liczba wywołań funkcji przestaw w zależności od k jest równa. No i pytanie pierwsze. K dzielone przez dwa, prawda czy fałsz? No to teraz popatrzmy sobie na tą tabelkę. Pierwsze pytanie. K przez dwa to prawda czy fałsz? Czyli tu mamy sześć cyfr i wywołań mamy trzy. Wydaje się, że się zgadza. Tu mamy osiem, mamy cztery, ale tu mamy dziewięć. dziewięć podzielone przez dwa jest cztery i pół, a tu mamy odpowiedź pięć, czyli w jedynce mówimy, że jest fałsz, nie zgadza nam się.
Idziemy do przykładu drugiego, czyli do tej liczby cyfr k dokładamy jeden i dzielimy przez dwa. No więc tutaj mamy sześć, dodamy sobie jeden, to jest siedem, podzielimy przez dwa, mamy trzy i pół, czyli tak na dobrą sprawę trzy, zgadza się. Jak mamy osiem, dodamy jeden, to mamy dziewięć, podzielimy przez dwa, mamy cztery i pół, wartość całkowita z tego, no to jest cztery. I jak mamy dziewięć, dodajemy sobie jedno i mamy dziesięć. dziesięć podzielone przez dwa mamy pięć wywołań, więc się zgadza. W tym ostatnim mamy cyfry. Cyfr mamy piętnaście, dodajemy sobie jeden, mamy szesnaście, dzielimy przez dwa, mamy osiem, tak? Czyli drugie zaznaczylibyśmy prawda. Kolejne to trzecie, k przez dwa, gdy k jest liczbą parzystą, czyli na przykład bierzemy sobie to sześć przez dwa jest trzy, ale gdybyśmy tu mieli k jest liczbą nieparzystą, czyli pięć plus jeden przez dwa też jest równe trzy. No zatem się zgadza, tu też powinniśmy zaznaczyć prawdę. I zostało nam ostatnie, czwarte, k plus jeden przez dwa, czyli weźmiemy sobie na przykład sześć plus jeden to jest siedem, przez dwa to nam wychodzi trzy i pół, a powinno być trzy. A jeśli weźmiemy sobie dziewięć i dodamy plus jeden, no to w tym przypadku wychodzi. No ale jeżeli weźmiemy osiem plus jeden to jest dziewięć, przez dwa to jest cztery i pół, a powinno wyjść cztery, a zatem tutaj też zaznaczamy sobie fałsz. Zadanie jeden kropka trzy. Jak doskonale widzicie, jest tutaj, tutaj żółta karteczka, oznacza, że powinniśmy to zrobić na papierze, ale jak domyślacie się, spróbuję Wam to przedstawić na komputerze. W postaci pseudokodu lub w wybranym języku programowania. I tu już generalnie proponuję wybrać sobie język programowania, bo jeśli go znamy, no to warto z niego skorzystać. Mamy komputer, jakby to powiedzieć, przed sobą, więc wykorzystajmy to. Napisz nierekurencyjną funkcję przestaw dwa, tak? Czyli tam była rekurencyjna, tu musimy napisać ją w formie iteracyjnej, e, która dla danej nieujemnej liczby całkowitej n da taką samą wartość jak przedstaw. No i tu jest uwaga, szalen, szalenie ważna uwaga, żeby się nie zapędzić i nie wstawić coś, co będzie zabronione. Twój algorytm może używać wyłącznie zmiennych przechowujących liczby całkowite, czyli nie będziemy mogli pracować na stringach, oraz może operować wyłącznie na liczbach całkowitych. W zapisie możesz wykorzystać operacje arytmetyczne: dodawanie, odejmowanie, mnożenie, dzielenie, dzielenie całkowite, reszty z dzielenia oraz porównywanie liczb, instrukcje sterujące, przypisania do zmiennych lub samodzielnie napisane funkcje wykorzystujące wyżej wymienione operacje. Zabronione używanie jest funkcji wbudowanych, wbudowanych oraz operatorów innych niż wymienione w tym funkcji przestaw. Czyli jeśli chcecie sobie wstawić takiego powa, który będzie Wam potęgował, no to już go nie możecie tu wstawić, bo zabronione jest używanie funkcji wbudowanych. P O W jest wbudowany, prawda? Możemy sobie powa napisać.
Specyfikacja. Wstawiamy n, nieujemną liczbę całkowitą, otrzymujemy nieujemną liczbę całkowitą, wynik działania jest taki sam jak po wykonaniu przestaw, czyli generalnie te dwójki od prawej się przestawiają, prawda? I teraz może, żeby lepiej zrozumieć działanie funkcji przestaw, przejdźmy sobie do PowerPointa i zobaczmy sobie, jak powinniśmy przeanalizować zadanie jeden kropka jeden. Mamy tą, ten tekst, który właśnie macie w arkuszu, to już go znamy i pojawia nam się funkcja przestaw. Bierzemy sobie pierwszą wartość jeden, trzy, cztery, sześć, osiem, dziewięć i otrzymujemy poszczególne elementy, czyli modulo sto, no to modulo sto wyciągnie nam dwie ostatnie, a z kolei div dziesięć z tej wyciągniętej osiemdziesiątki dziewiątki wyciągnie nam ósemkę, z kolei mod dziesięć wyciągnie nam dziewiątkę. No i n przyjmie wartość podzieloną przez sto, czyli tak na dobrą sprawę obetniemy dwie po prawej stronie e, cyfry. Sprawdzamy warunek, n jest większy od zera, no zgadza się, n jest większy od zera, w związku z czym w tym miejscu, tam gdzie widzicie przestaw, uruchomi się ta sama klon tej samej funkcji. E, tutaj dla przypomnienia, skąd się wzięła ósemka i dziewiątka oraz że będzie wywoływany klon funkcji przestaw. No i właśnie mamy ten klon i robimy to samo, tym razem dla argumentu jeden, trzy, cztery, sześć. Poszczególne wartości się pojawiają. Jest większy od zera, trzynaście, no jest, w związku z czym przypomnienie, skąd się to wzięło i rozwija nam się funkcja klon. Funkcja klon rozwija nam się trzeci raz, jak domyślicie się, będzie to już ostatni raz, w związku z czym w tej tabelce w lewym dolnym rogu widzimy właśnie trzy. I co się dzieje z tą trzynastką? No otóż R przyjmuje wartość n modulo sto, a więc z trzynastki otrzymaliśmy trzynastkę. Natomiast A przyjmuje wartość jeden, B przyjmuje wartość trzy i N K po przedzieleniu przez sto, czyli trzynaście po przedzieleniu przez sto całkowicie, da nam zero. I jeżeli n jest większy od zera, no ale nie jest większy od zera, w związku z czym w przeciwnym razie patrzymy na a, czy a jest większy od zera? Jest, w związku z czym w przyjmuje wartość jeden plus dziesięć razy trzy równa się trzydzieści jeden i to trzydzieści jeden jest zwracane właśnie tam, gdzie się wywołuje przestaw od trzynaście. Następnie to trzydzieści jeden jest wciągnięte do tego całego W na żółto i ta wartość jest zwracana, czyli mamy cztery plus dziesięć razy sześć plus sto razy trzydzieści jeden, czyli tak na dobrą sprawę trzy tysiące sto sześćdziesiąt cztery.
I z kolei ten element jest wciągany w to W i funkcja zwraca nam jeden, trzy, sześć, cztery, dziewięć, osiem. Tak to wygląda. Mamy przeanalizowane zadanie jeden kropka jeden w formie papierowej. Przejdźmy zatem do deva. Ja w tym devie uruchomię sobie, wywołam sobie funkcję przestaw dwa, przestaw dwa. No i tutaj będę chciał na samym początku przestawić, co będę chciał przestawić? No będę chciał przestawić to, bo wiem, jaki to jest wynik, prawda? I jak już domyślacie się, ta funkcja będzie typu void. Sobie tą funkcję napiszę tutaj w tym miejscu int przestaw dwa i oczywiście do tej funkcji wpada jakaś liczba, e, którą będę chciał sobie przestawić. Do tego będzie mi potrzebna zmienna int para, no bo jak wiecie doskonale, komputer bierze te dwie i je po prostu przestawia. Najpierw ją wyzeruje, następnie będzie n para, czyli ta przestawiona para. I jeszcze przyda mi się coś takiego jak krok. Krok będzie określał wielokrotność, czyli czy mamy do czynienia z setką, dziesięć tysięcy, sto tysięcy i tak dalej. Więc tutaj sobie to wyzeruję. I oczywiście będzie mi potrzebny wynik, który na początku będzie równy zero. No i chyba tyle. No i tak, wpada mi tutaj liczba, więc ja ją wezmę na tapetę i będę ją, że tak powiem, zmieniał, dopóki jest większa od zera. A więc tutaj klamerki. I moja para to jest nic innego jak liczba procent sto, prawda? Ale tu muszę się zabezpieczyć, można na końcu, ale można teraz, że jeśli para jest większa od dziewięć, to jest to zupełnie inna historia niż jak para nie jest większa od dziewięć, mówiąc inaczej, jak mamy jedną cyfrę, no a mamy dwie cyfry w liczbie. Czyli jeśli jest większa od dziewięć, to n para będzie równa, no i tutaj sobie ją odwracam. No to jak sobie, jak sobie ją odwrócić? Liczba procent dziesięć i razy dziesięć. Jak mam osiemdziesiąt dziewięć, to wyciągnę dziewiątkę, pomnożę razy dziesięć, mam dziewięćdziesiąt, plus para przedzielone przez dziesięć, prawda? Czyli z tego osiemdziesiąt dziewięć jak podzielę przez dziesięć, to mam tą ósemkę, która pójdzie z prawej. A więc tu sobie tworzymy parę. Co się stanie, gdy nie jest większa od dziewięć, czyli jest to jedynka, dwójka i tak dalej? No to n para e, przyjmie wartość liczba procent dziesięć. No i teraz czas zająć się wynikiem, czyli wynik będzie no, nadbudowywany, dopisywany będzie, tak? Wynik równa się wynik plus, czy pamiętacie, tam było trzy tysiące sto sześćdziesiąt cztery, więc wynik równa się wynik i teraz będzie n para, czyli te trzydzieści jeden razy potęga dziesięć do jakiegoś tam kroku, czyli to trzydzieści jeden chcielibyśmy, żeby to było tysiąc, trzy tysiące sto, prawda? W związku z czym zamiast tego musimy mieć razy dziesięć do drugiej, czyli pomnożyć to razy sto. No i ten krok będzie zwiększany o dwa, bo będziemy mieli jeden, sto, dziesięć tysięcy i tak dalej. Więc w ten sposób. No i nasza liczba przyjmuje wartość liczba podzielone przez sto, bo cały czas zajmujemy się dwoma liczbami, dwoma cyframi, prawda? Liczbą dwucyfrową. No i oczywiście na końcu musimy jeszcze napisać sobie cout wynik, bo jest to funkcja voidowska, w związku z czym ona nie będzie nam nic zwracała w ten sposób. Ale powiecie, ale zaraz, zaraz, ale co to jest potęga? No potęga to jest to samo, co znacie jako P O W, tylko napisane ręcznie, więc trzeba to tutaj sobie przed funkcją przestaw napisać. Dobrze sobie taką funkcję potęgę gdzieś potrenować, bo jak wam właśnie zabronią na maturze, no to może być chwila czasu stracona. Więc mamy potęgę, mamy dziesięć do drugiej, prawda? Więc nasz wynik może być jedynką, dziesięć do zerowej, prawda? No i teraz do momentu, do momentu aż b jest większe od zera, nasz wynik będzie równy wynik razy a. No i b minus minus. I zwracamy sobie wynik. No i mamy zrobione. No oczywiście zjadłem jeszcze średnik, co się zdarza, więc poprawiamy, jak widzimy, błędy. Czas włączyć, sprawdzić, jak to nam działa, czy to nam działa. No i tutaj widzicie, że mamy odwrócone, prawda? No to zróbmy to dla tych konkretnych przykładów poniżej. Usunąłem couty, no bo to jest void, dodałem dwójkę jako przestaw dwa, no i lecimy. Oczywiście endline tutaj nie ma prawa być. Muszę go usunąć.
Tutaj znowu jest chochlik z long longami, ale widzimy, że w trzech pierwszych komputer to zamienia. No i ostatecznie widzicie, jest dobry wynik. Wynik nie wyświetlał się, był ujemny, ponieważ no, przekroczyliśmy zakres integerów, więc wszędzie tam, gdzie pojawiały się duże wartości, a na pewno funkcja potęga zwracała dużą wartość, więc long long, ta zmienna wynik, long long, tutaj wpadały duże wartości, czyli long long i tutaj duży wynik long long i w konsekwencji mamy wynik taki, jak jest w arkuszu, widzicie to doskonale, a zatem zrobiliśmy całe zadanie pierwsze. No i tym akcentem, słuchajcie, doszliśmy do końca tego zadania. Mam nadzieję, że to dla Was było miłe, przyjemne, e, pouczające. E, zostawcie łapkę w górę, e, aby ten kanał mógł się w ogóle rozwijać. Potrzebuję Waszych łapek, potrzebuję Waszych komentarzy, więc tam jakiś fajny, pozytywny e, komentarz, jeśli się pojawi, to dzięki wielkie. Jeśli macie ochotę, żeby te filmy Wam, że tak powiem, się odświeżały, no to musicie zasubskrybować kanał, do czego serdecznie zapraszam. No i tym akcentem z wami się rozstaję. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia. Hej!